Jeśli chodzi o doktrynę podwójnego przypisania, zaczniemy od konfesji belgijskiej, artykuł 20. Bóg zamanifestował sprawiedliwość i miłosierdzie w Chrystusie. Wierzymy, że Bóg, który jest doskonały, miłosierny i sprawiedliwy, zesłał swego Syna i przyjął tę naturę, która dopuściła się nieposłuszeństwa, aby też przez nią zadośćuczynić i ponieść karę za grzech przez niewypowiedziane męki i śmierć. Bóg zatem zamanifestował swoją sprawiedliwość przeciwko swojemu Synowi, kiedy złożył na niego nasze grzechy. Czyli mamy tutaj doktrynę pierwszą, czyli nasze grzechy zostały złożone na Syna, których to byliśmy tych grzechów winni i z powodu których zasługiwaliśmy na potępienie, i wylał na nas swoje miłosierdzie i dobroć przez swą prostą i doskonałą miłość. Prosta miłość, rozumiemy, jest ona nigdy niezmienna, jest ona wieczna. Wydając swojego Syna na śmierć za nas i wzbudzając Go z martwych z powodu naszego usprawiedliwienia, abyśmy przez Niego mogli posiąść nieśmiertelność i życie wieczne. Oraz artykuł 23, co składa się na usprawiedliwienie przed Bogiem. Wierzymy, że na nasze zbawienie składa się odpuszczenie grzechów przez wzgląd na Jezusa Chrystusa, który czyni nas sprawiedliwymi przed Bogiem, jak uczą nas Dawid i Paweł, stwierdzając, że błogosławieństwem dla człowieka jest, gdy Bóg przypisuje mu sprawiedliwość niezależnie od ludzkich uczynków. Apostoł oznajmia, że jesteśmy usprawiedliwieni darmo z Jego łaski przez odkupienie w Jezusie Chrystusie. Będzie to właśnie druga część naszego usprawiedliwienia. Przypisanie nam sprawiedliwości Chrystusa. Jeśli chodzi o historyczność naszej doktryny, którą papiści wręcz z nienawiścią zwalczają, nazywając doktryną sklepu mięsnego czy też masarni, mówiąc, że jak to jest, że mamy jakieś przypisania, to się w ogóle absolutnie nie godzi. Mamy bardzo ciekawe historyczne świadectwo, które wyraża explicit, bezpośrednio, wyraźnie i jasnymi słowami doktrynę podwójnego przypisania, czyli przypisania nam sprawiedliwości Chrystusa, a Chrystusowi naszych grzechów. Czytamy o tym w liście do Diogneta, który to jest to list datowany na drugi wiek. Jest to dzieło nieznanego autora, pisane w języku greckim. Jest to bardzo wczesne świadectwo. Posłuchajmy, co mówi nam list do Diogneta. O wspaniała wymiano, o arcydzieło niezgłębione, o nieoczekiwane dobrodziejstwo. Niegodziwość wielu znika w sprawiedliwości jednego, a sprawiedliwość jednego wielu niegodziwych usprawiedliwiła. Jak widzimy, doktryna podwójnego przypisania jest całkowicie historycznie udokumentowana. Dlaczego? Ponieważ jest to doktryna, którą znajdujemy w Piśmie Świętym i dlatego pierwszy Kościół tymi słowy wyrażał swoje potwierdzenie tej doktryny, którą i my wyznajemy. Doktryna podwójnego przypisania mówi nam o tym, w jaki sposób grzeszny człowiek może stać się sprawiedliwy czy usprawiedliwiony przez Boga a więc ogłoszony sprawiedliwym przed Jego obliczem. I gdy człowiek otrzymuje od Boga dar wiary, w swoim umyśle zostaje usprawiedliwiony. I równocześnie pamiętamy, że cała sprawiedliwość, jaką mamy, jest nam przynależna od wieczności. I nie chodzi tutaj o to, że dochodzimy do naszej sprawiedliwości za sprawą naszych własnych uczynków i starań, lecz mówiąc tutaj o aspekcie historycznym, czy też aspekcie naszej rzeczywistości, zostajemy usprawiedliwieni przez wiarę w ofiarę Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty. I gdy Bóg ogłasza kogoś sprawiedliwym, deklaruje jednocześnie, że człowiek ten spełnia wszystkie standardy Bożego prawa. I problem w tym właśnie, że wszyscy ludzie zgrzeszyli i co za tym idzie, nikt z nas w rzeczywistości nie spełnia standardów prawa i nie jest wewnętrznie sprawiedliwym. Nasz upadek właśnie doprowadził nas do tego, że przestąpiliśmy prawo, aktywnie łamiąc jego zakazy, i przestąpiliśmy prawo biernie, nie wypełniając właściwie tego, co ono nakazuje. I skąd o tym wiemy? W Jeremiasza 2 czytamy: zdumiejcie się nad tym niebiosa i ulęknijcie się bardzo, zatrwóżcie się, mówi Pan, bo mój lud popełnił podwójne zło. Opuścili mnie, źródło żywych wód, i wykopali sobie cysterny, cysterny popękane, które nie mogą utrzymać wody. Zatem z jednej strony opuszczona zostaje Boża sprawiedliwość, a z drugiej popełniane są nieustannie grzechy. I Pismo wielokrotnie wskazuje nam to, że samodzielne osiągnięcie sprawiedliwości jest niemożliwe, ponieważ nasza zdeprawowana natura sprawia, że jesteśmy niezdolni do wypełniania prawa. W Rzymian 3:20 czytamy: z uczynków prawa nie będzie usprawiedliwione żadne ciało w jego oczach, ponieważ przez prawo jest tylko poznanie zła. W Rzymian 8:7 czytamy: zamysł ciała jest nieprzyjacielem Boga, bo nie poddaje się prawu Bożemu, gdyż i nie może. Człowiek, który nie jest odrodzony, jest tylko człowiekiem cielesnym. W Galacjan 2:16 czytamy, że z uczynków prawa nie będzie usprawiedliwione żadne ciało. I tu to skutkuje Bożym gniewem. Ktokolwiek łamie jedno z Bożych przykazań, winny jest oczywiście złamania wszystkich i przez to ciąży nad nim, nad takim człowiekiem słuszny gniew Boga. Takim standardowym tekstem jest Galacjan 3:10. Na wszystkich bowiem, którzy są z uczynków prawa, ciąży przekleństwo, bo jest napisane: przeklęty każdy, kto nie wytrwa w wypełnianiu wszystkiego, co jest napisane w Księdze Prawa. A Jakub potwierdza w drugim rozdziale: kto bowiem przestrzega całego prawa, przekroczy jedno przekazanie, staje się winnym wszystkich. I zatem Z tego powodu, mówi list do Efezjan, z powodu tych rzeczy przychodzi gniew Boga na synów nieposłuszeństwa. I teraz pozostaje nam zadać pytanie, jak Bóg może ogłosić sprawiedliwym kogoś, kto wewnętrznie nie jest sprawiedliwym? I tutaj mamy odpowiedź. Jest to doktryna podwójnego przypisania, która stanowi serce dobrej nowiny, serce Ewangelii. Słowo przypisać powinno być rozumiane oczywiście w kontekście prawnym lub sądowniczym, to znaczy jako poczytanie, uznanie, zaliczenie czy policzenie. Coś, co nie jest nasze, zostaje przeniesione z czyjegoś konta na nasze konto, mówiąc takim językiem obrazowym. Coś zostaje określone prawnie jako nasza własność, choć sami na to nie zasłużyliśmy i nie zarobiliśmy tego. I doktryna przypisania ma dwa równie ważne aspekty, które stanowią jedną całość, niczym orzeł i reszka na jednej monecie, dlatego właśnie nazywamy ją doktryną podwójnego przypisania. I z jednej strony grzech człowieka przypisany zostaje Zbawicielowi na krzyżu, Kalwarii, z drugiej strony zaś doskonała sprawiedliwość Syna Bożego przypisana jest wierzącym. Jeśli chodzi o przypisanie Chrystusowi grzechów wszystkich wybranych do zbawienia, Jezus był wewnętrznie oczywiście sprawiedliwy, spełnił wszystkie standardy Bożego prawa, nie popełnił żadnego grzechu, jednak na krzyżu został potraktowany przez Ojca jak grzesznik, którym w samej istocie nie był. I na Golgocie grzechy wszystkich wybranych do zbawienia zostały mu prawnie przypisane jako jego grzechy, stały się jego własnością, chociaż ich nie popełnił. I ze względu na to, że grzech wymaga kary i sprowadza gniew Boga, a karą za grzech jest śmierć, gniew Boży został na Chrystusa wylany. Jezus cierpiał męki piekielne na krzyżu i w ostateczności poniósł śmierć. Chrystus cierpiał, umarł zamiast nas, zamiast grzeszników, przyjmując na siebie nasze grzechy przez właśnie ich przypisanie, a nie poprzez ich popełnienie. I należy pamiętać, że Jezus stał się grzechem i przekleństwem zewnętrznie na sposób prawny, podczas gdy wewnętrznie pozostał czysty i bezgrzeszny. I z drugiej strony przypisanie wierzącym sprawiedliwości Chrystusa polega na tym, że grzesznicy oczywiście są wewnętrznie niesprawiedliwi. Jest to odwrotność zupełna. Nie spełniamy standardu Bożego prawa, popełniliśmy mnóstwo grzechów, jednak za pośrednictwem wiary jesteśmy traktowani przez Ojca jako sprawiedliwi, którymi w rzeczywistości nie jesteśmy. I w momencie uwierzenia w naszych umysłach sprawiedliwość Chrystusa zostaje nam przypisana jako nasza sprawiedliwość, chociaż wiemy, że w wieczności ta sprawiedliwość zawsze była nasza. I ze względu na to, że spełniamy może inaczej, chociaż nie spełniamy standardy Bożego prawa, jesteśmy ogłoszani za sprawiedliwych przed Bogiem, ponieważ Bóg ogłasza nas sprawiedliwymi, przez co możemy wejść do Jego chwały w niebie i jako grzesznicy żyjemy za sprawą łaski, ponieważ jesteśmy odziani w sprawiedliwość Chrystusa niczym w szatę. Nie musimy drżeć przed karą i gniewem Boga i musimy tu pamiętać, że jako grzesznicy jesteśmy sprawiedliwi zewnętrznie, na sposób prawny, podczas gdy wewnętrznie zostajemy brudni i grzeszni. Tak więc nie jest to wewnętrzna sprawiedliwość, lecz zewnętrzna. I Słowo Boże potwierdza naszą doktrynę. Na przykład, jeśli chodzi o przypisanie Chrystusowi grzechów wszystkich wybranych, takim kluczowym starotestamentowym tekstem będzie Izajasz 53. Czytamy w wersecie 5: lecz On był zraniony za nasze występki, starty za nasze nieprawości. Kara dla naszego pokoju była na nim, a jego ranami zostaliśmy uzdrowieni. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy, a każdy z nas zboczył na swoją drogę, ale Pan włożył na niego nieprawość nas wszystkich. Jest to wyraźnie powiedziane, że została niesprawiedliwość nasza, czy nasze grzechy została mu przypisana. Również w 1 Piotra 2,24 czytamy: On nasze grzechy na swoim ciele poniósł na drzewo, abyśmy obumarłszy grzechom żyli dla sprawiedliwości. Przez jego rany zostaliśmy uzdrowieni. I 2 Koryntian 5,21: On bowiem tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy z nim stali się sprawiedliwością Bożą. Tak więc przypisano Chrystusowi nasze grzechy, przez to Chrystus odkupił nas z przekleństwa prawa, stając się właśnie za nas przekleństwem. Jak jest napisane, przeklęty każdy, kto wisi na drzewie. Jest to już konkluzja Galacjan 3,13. Z drugiej strony mamy przypisanie nam sprawiedliwości Chrystusa. Tutaj Bóg nie przypisuje nam grzechu, lecz przypisuje nam sprawiedliwość niezależnie od naszych uczynków. Jesteśmy usprawiedliwieni dzięki posłuszeństwu Chrystusa, a więc dzięki Jego sprawiedliwości. I tutaj kluczowym takim tekstem będzie rozważanie tekstu Rzymian 5 rozdziału. Jeśli bowiem z powodu przestępstwa jednego, mówimy tu o Adamie, śmierć zaczęła królować przez jednego, tym bardziej ci, którzy przyjmują obfitość tej łaski i dar sprawiedliwości, będą królować w życiu przez jednego Jezusa Chrystusa. Tak więc przez przestępstwo jednego na wszystkich ludzi spadł wyrok ku potępieniu, tak też przez sprawiedliwość jednego na wszystkich ludzi, mówimy tu o wybranych, spłynął dar ku usprawiedliwieniu życia. Jednak jak bowiem przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wielu stało się grzesznikami, tak przez posłuszeństwo jednego wielu stało się sprawiedliwymi. Zatem nasza sprawiedliwość jest posłuszeństwem Chrystusa, a nie naszym własnym. Dzisiaj bardzo mocno rozważaliśmy, jak szereg herezji neguje to posłuszeństwo Chrystusowe, starając się dodać konieczność naszego ludzkiego posłuszeństwa do sprawiedliwości. I zbawiająca nas sprawiedliwość oczywiście nie jest naszą wewnętrzną sprawiedliwością, lecz pochodzi spoza nas i otrzymuje się ją, przypisuje się nam ją w naszych umysłach za pomocą wiary. Filipian 3:9 czytamy, abyśmy mogli się znaleźć w nim, nie mając własnej sprawiedliwości, tej, która jest prawa, ale tę, która jest przez wiarę w Chrystusa. To jest sprawiedliwość z Boga przez wiarę. Mamy też fragmenty, które mówią o tym przypisaniu w obu aspektach. Chrystus staje się za nas grzechem, to po pierwsze, a po drugie, my stajemy się w nim sprawiedliwością. Kluczowy tekst to 2 Koryntian 5:29. On bowiem tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił. To jest właśnie przypisanie Chrystusowi naszych grzechów na krzyż i abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą, czyli przypisanie sprawiedliwości Chrystusa nam. Jest to bardzo wyraźny tekst. Bóg nie przypisuje nam grzechu, ponieważ przypisał go Zbawicielowi i przypisuje nam aktywną i bierną, aktywne posłuszeństwo i bierne posłuszeństwo, czyli Jego sprawiedliwość Zbawiciela. W ten sposób zaspokajamy żądania prawa zarówno w sposób pasywny, bierny, jak i aktywny. Zostajemy w Chrystusie oczyszczeni z wszelkiej winy za złamanie sprawiedliwości. I niektórzy jednak nie są w stanie przyjąć do wiadomości, że pełna i doskonała, perfekcyjna sprawiedliwość, którą z łaski daje wierzącym Pan, a w wieczności jest nam przypisana od wieczności de facto, jest ona najzupełniej darmowa i nie musi być zwiększana czy doskonalona. Jest ona sprawiedliwością doskonałego Syna Bożego i niektórzy sądzą, że mogą współpracować z łaską, muszą osiągnąć pewną duchową czystość, prawość, aby stanąć przed tronem Boga jako wewnętrznie sprawiedliwi. Ale co nam mówi o tym Pismo? W 10 rozdziale listu do Rzymian czytamy o tych ludziach. Daje im bowiem świadectwo, że mają gorliwość dla Boga. Oczywiście, że mają, jakąś starają się mieć gorliwość, tylko że jest ona nie według poznania. Nie znając bowiem sprawiedliwości Boga, chcą ustanowić własną sprawiedliwość. Nie są przez to poddani sprawiedliwości Boga, zatem ich końcem jest wieczne zatracenie. Tak więc Możemy zapytać, czy rzymski katolicyzm, czy odszczepienia zielonoświątkowe, czy makarturyzm, czy herezja federalnej wizji, czy nowa perspektywa na Pawła, czy inne dziwne religie rzeczywiście mogą mówić o doktrynie podwójnego przypisania. Tak jak my o tym mówimy, raczej nie. Jednak najgorszą z tych wszystkich odstępstw jest to właśnie, że ludzie dodają do skończonego dzieła Chrystusa jakieś ludzkie uczynki. Na przykład rzymski katolicyzm do zbawienia dodaje obowiązkową obecność na mszy świętej, bezkrwawa, nieustanna ofiara Pana Jezusa, czyściec jako miejsce kaźni, które z tych grzechów, które są nieodpokutowane, jakieś odpusty za grzechy, wyświęcanie księży na drugich Chrystusów, obowiązek wiary w niebowstąpienie Marii pod groźbą wyklęcia, chrzest wodny jako warunek zbawienia, spożywanie Eucharystii, uczestnictwo w pozostałych rzekomo kolejnych 5 sakramentach, których się dodaje, wymóg posłuszeństwa zarządzeniom Kościoła, jakieś zasługi, chwalebne uczynki, nie można umrzeć w grzechu śmiertelnym, sakramentalne prawo do przebaczania grzechów i udzielania sakramentu pokuty jest przynależne księżom, mają oni kontrolę nad kanałami łaski przez sakramenty. No i jest tutaj też kulminacja tego, czyli skarbiec zasług. Święci, którzy mieli nadmiar swoich zasług rzekomo, oni to oddali papieżowi do takiego skarbczyka wirtualnego i on, pobierając rzeczywiste pieniążki, udziela z tych nadmiaru zasług, czyli może nawet udzielić wiecznego odpuszczenia grzechów. Tak więc jest to straszna rzeźnia doktrynalna. Z drugiej strony mamy do czynienia z odszczepieniami ruchu zielonoświątkowego i anabaptystycznego, gdzie do zbawienia z łaski dodawany jest obowiązek mówienia niezrozumiałym bełkotem, obowiązek czynienia cudów, obowiązek pozbycia się grzechu pokoleniowego, obowiązek wiary w cuda i w znaki, obowiązek stałego pozbywania się demonów z osób wierzących, zdolność rzekomego czynienia cudów, wiarę w jedność bóstwa, czyli w modalizm de facto, wymogi co do ubioru, legalizmy. No a MacArthur i inni wyznawcy herezji zbawienia panującego Pana mówią, że wiara to jest tak naprawdę posłuszeństwo człowieka, zatem jeśli jesteśmy zbawieni z czegokolwiek, to jest to nasze własne posłuszeństwo. Tak więc te wszystkie religie są fałszywymi religiami, możemy tylko przed nimi przestrzegać. Chwała niech będzie Panu Bogu za Jego tak wielkie zbawienie. Amen.